Dzień dobry, dzień dobry, słoneczka nasze kochane wszystkie. Nie ma Łukiego dzisiaj na odcinku, ale numer co? Słuchajcie, nie wiem jak mi pójdzie. Łuki w pracy. Ja nagrywam. Jutro wejdzie ten odcinek, bo dzisiaj naprawdę dużo mamy na głowie, że tak powiem, wieczorkiem, więc nie będziemy po nocy kręcić, więc stwierdziłam, że sama nagram odcinek. A dzisiaj odcinek niespodzianka zdrapki z kapelusza, słuchajcie. Zobaczycie w trakcie, co będę drapać. I trzymajcie mocno kciuki za Kinię, bo nie wiem, jak to wyjdzie. Pierwsza będzie szczęśliwa liczba. Słuchajcie, z numerkiem dwadzieścia jeden. Powiększymy troszeczkę. I teraz kto mnie będzie pilnował? Halo? Kto mnie będzie tu pilnował? Żeby mnie nic nie pominęła. Hmm. Dobra, szukamy dwadzieścia jeden, zdrapka z numerem czwartym. Szukamy tej... O, blisko dwadzieścia. Szóstka. Ale numer co? Ale numer osiemnaście, dziewięć, jedenaście, trzydzieści dwa. Tu nie ma. dwadzieścia dwa i osiem. No ale mamy oczko, a pod oczkiem piątunia. Pięknie. Kinia daje radę. Pierwsza wygrana. Piąteczka. Elegancko. No to drugą będzie tadam! Trzynasteczka, zdrapka z numerem szóstym. Szukamy trzynastki. No, już myślałam, bo trójka się pokazała. jedenaście, dwadzieścia siedem, dwanaście, osiem, hmm, osiemnaście, trzydzieści dwa, cztery, trzy i dwadzieścia osiem, czyli nie ma. K B, różne. Dobra. Co tu dalej? No to haha, siódemeczka. Piąty numerek. No słuchajcie, coś mnie tu zoomuje, a Łukiego nie ma, no i, no i nie wiem. No i nie wiem. osiem, trzydzieści. Widzicie to? Nie, ja muszę coś. Może tak? No nie wiem. Lepiej? dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Nie wiem, co zrobiłam. Rozjaśniłam ekran, ale numer. dwa, trzydzieści dwa, trzy, dwanaście, dwadzieścia dwa i cztery. Czyli zdrapka pusta, różne. Ej no.
Czemu tak się tutaj zadziało? No dobra, to teraz co by tu? O, moja koralowa. Koralowa z jedenasteczką. Ja ją lowę, ona mnie chyba też. No, zobaczymy. Co my tu mamy? Kotwica i kostium. Okulary na nos. Oczywiście. Okulary na nos. I lecimy. Kotwica, kostium. No i teraz by się Łuki przydał, nie? Kotwica. Mm, tu nie ma. A tu kostium i kotwica. Coś ten ekran lata. Słuchajcie. Lecimy dalej. Cóż tu? Wulkan, arbuz. Wulkan, arbuz. Tu mamy arbuz. W ogóle innym telefonem nagrywam, więc może dlatego. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Wulkan jest tu. Okej. Meduza i trójząb. Meduza, trójząb. Tu jest trójząb. Meduza. A tu? No mówię wam, że zoomuję, bo widzę, że zoomuję. Trójząb, meduza. Dobra. Kolejne dwa. Delfin, palma. Najwyżej będziecie pisać, że kinia było okropnie. Delfin. Delfin, palma. Tu nie widzę. A tu palemka. Chyba wszystko, co? A teraz co? Syrena laczki. Syrena laczki. Tu. Syrena laczki. No tu już nie widzę. No dobra. Kolejne dwa. Deska i małpka. Moja ulubiona. Tu jest deska. Czyli małpka musi być tu. Jest. Deski szukam. Nie widzę. Łuki, gdzie ty, żeby mi pomóc? E, teraz tak. Maska ośmiornica.
Maska i ośmiornica, słuchajcie. Dobra, mamy tu. Maski nie widzę. O, tu jest. I ośmiornica. Dobra, lecimy po kolejne. Żółw, kokos. Żółw i kokos. Nie widzę. Mamy kokosa, mamy żółwia. Tu nie widzę. Kokos. No, chyba wszystko. Dobra, teraz motyl słońce. Motyl słońce. Tu, tu i tu nie ma. Dobra, dwa ostatnie. Neptun krab. Tu nie ma. Tu jest i jedno, i drugie. Ej, no, ja cię tak lubię. Ale chyba mamy pusto, słuchajcie. Tu, tu kontrolne. T B Q, różne. Pustak. No dobra, no to teraz sobie weźmiemy. Hmm. No to może Megalinie z dwójeczką. I słuchajcie, lecimy, nie? Winogrono sakwa. No patrzę, jak to. O, winogrono sakwa. Nie przetestowaliśmy tego telefonu przed tym, jak Łuki poszedł do pracy. I teraz mogą się dziać różne rzeczy. Mam nadzieję, że to wszystko jak się zgra, to będzie ok. Zobaczymy. Winogrono sakwa nie ma więcej. Dobra, lecimy. Biedronka, naszyjnik. Biedronka i naszyjnik. Biedronka. Lecę teraz powoli, bo wiecie, nie, nie ma kto mi pomóc tutaj. Mhm. Jest naszyjnik. Tylko jeden. Łocie pierun. Łocie pierun. Cóż dalej? Cytryna, popcorn. Cytryna jest. Cytrynka. Popcorn. O, fajna parka się trafiła. Nawet elegancka.
Tu, tu. Cytrynka. Popcorn. Chyba wszystko. Jakby coś, to dodrapię, nie? Wiecie. Prezent i autko. Autko jest. Tu. Oj, dawno w Megalinii linii nie było. Prezent, autko. Mogłaby się pojawić dzisiaj. Wyjątkowo. Prezent. Tu. Dobra. Chyba wszystko. Lecimy po dwa kolejne. Moneta i liść. Moneta, liść. Moneta, liść. Dobra, jest. <clears throat> Tu. Piłki widzę. Moneta, liść. No dobra. Chyba mamy. Kolejne dwa. Wisienki i korona. Wiśnie, korona. Tu nie ma, nie ma, nie ma. Wisienki, korona. O! Jest. Tu. I tu nie widzę. No nie ma. Dobra. Lecimy. Kokos, piłka. To było. To było. Kokos tu. Piłka. Tutaj. Piłeczka. Kokos. Kokosy. No, dobra. Dwa kolejne. Gwiazdka, podkowa. Gwiazdka i podkowa. No dobra, tu. Elegancko. Gwiazdka. Podkowa. Tu. Tu. Dobra, chyba wszystko. No jeszcze sporo symboli, szansa jest. Fotolody, fotolody. Foto było. Foto. Są lody. I co? Tu foto. I tu. No dobra. Ile? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Arbuz, żółw. No to tak, arbuzik. Arbuz, żółw.
Hm. O, żółw. I wszystko. Dobra. Kości. Kłódka. Były. Kłódka kości. Tu. Kłódka. Zobaczcie. Ładnie. Kłódeczka, kłódeczka, tu. Dobra. No, szminka, rower. Rowerek. Kolejny. Tu nie, tu nie. Tu. Rower, szminka. Dobra. No, cztery do końca. Ej, ananas, dzwonek. Były. Ananas, dzwonek. No, chciałabym jeszcze zadzwonić tu. Dzwonek. Tu nie, tu nie, tu nie. Jest ananas. No, dwa ostatnie. Pierścionek i klucz. Pierścionek i klucz. Pierścionek jest. I tu, ale linii brak. No to bonus. Perła, perła, słuchajcie, perła, czyli pustak, pustak kolejny. Dobra. No to co? Może gruba ryba? Gwiezdna kasa z osiemnastką, słuchajcie. Ale by było, jak ja bym tu wydrapała dwadzieścia pięć lat, co? Ale numer by był. <laughs> Normalnie poproszę, poproszę, tak. Szukamy jeszcze podkowy serduszka, no i poproszę te dwadzieścia pięć lat. Aparat, parasol, szalik, kolczyki, dzwonek, kawusia, zaraz będę pić, kwiat, cytrynka, bęben, diament, nuta, hmm? Pik, dobry znak, dobry znak, planeta, jabłko, maska, trefl, karo, balon, ej no, śmieci, klucz, muffin, burger, pizza, palma, o tu widzę klaps, no, Luneta. Worek. Kompas. Łódź. Mikrofon. I pszczoła. Dobra, bonus. Wiśnie, wiśnie. No gwiezdna się nie pokazała. N X. Ja myślałam, że jak Łukiego nie ma, to wydrapię dwadzieścia pięć lat, a tutaj... Mm, mm, mm. No to może teraz y, owocóweczka. Owocóweczka, zdrapka z numerem piątym. E, wisienka. Nie było cytrynki. Dobra, brzoskwinia i melon. O, tak całą widzicie. Melon, brzoskwinia. Tu mamy brzoskwinie, melon. Tu. Tu. Ojejku, tutaj to ja mogę pomijać. Czekajcie, brzoskwinie, melon. Dobra, chyba wszystko. Wiśnie ej, i banany. O, wisienki są. Wiśnie, banany. Mm, tu. Czy wszystko? Coś malutko. Wiśnie, banany. Dobra. Figa, ananas. No to tu mamy ananas. Figa, figa. Czy coś jeszcze? Hmm, hmm, hmm. No, chyba wszystko. Awokado, kokos. Dobra. Awokado. Tu jeszcze. Awokado. Tu. Awokado, kokos. Kokosy. Szukam, słuchajcie, szukam. Dobra. Truskawka i pomarańcza. Tak. Tu. O, to jak ładnie truskaweczki. O. Truskaweczki, pomarańcza. Sprawdzamy. Chyba wszystko. Cytrynka i karambo. Karambo. Cytrynka tu. O. Tu też ładnie. Chyba wszystko, co? Dobra. Kiwi. Pojedynczo teraz. Kiwi. No powiem wam, o, awokado, widzicie? No, szanse są. Hmm, hmm, hmm. A mamy winogrono, winogrono. Tu, tu. No to czyli nic nie ma?
No nie ma. Pusto, słuchajcie, pusto. No dobra, no to teraz zrobimy sobie jeszcze super linię. Super linię. Trzecia, trójeczka. Może tu jakaś linia zawita, co? O, korona i łódź. Tutaj to łatwiej znaleźć. Mniej tych symboli. Korona, korona, łódeczka. No, były obydwa. Dobra, lecimy. Krab, leżak. Jest krabik, krabik, leżak. Tu, tu. Krabik, leżaka nie widziałam. Albo ominęłam, nie wiem, zobaczymy. Cytryna, laczki. Cytrynka i laczki. Tu cytrynka. No dobra, laczków nie dali. Cóż dalej? Arbuz, tęcza. Arbuz, tęcza. Mm. Wszystko po jednym. No dobrze. Rolki były, okulary były. Rolki są. Rolki, tu nie, tu nie. O, dublecik pierwszy. Rolki, okulary. Dobra, mamy to. Co teraz? Balony były. Piłka, nie wiem. Balony są tu. I co? I tu. No, okej. Popcorn, podkowa. Popcorn i podkowa. No to mamy tu i tu. Popcorna nie widziałam. Chyba nie było. Teraz co? Diament, dzwonek. Diament, dzwonek jest. <clears throat> Tu. Dobra. Sześć do końca. Motyl, serduszko, motylek. Tu. No, cztery do końca. Parasol, moneta.
Parasol i moneta. Tu. No, dwa ostatnie. Chwila prawdy. Biedronka, rower. Biedronki były. Jest i rower. Ale czy my coś tutaj osiągniemy tymi dwoma? Chyba nie. Różne. No Kinia. Postaraj się. Dobra. Milion giga cash. O, tutaj będzie sztos. Słuchajcie. Tu będzie sztos. Super liczba, może bonus. Dobra, jakie tu wygrywają w ogóle? A, zobaczymy. Co my tu mamy? czterdzieści dwa, czterdzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć i trzydzieści super liczbą jest. No to poprosimy. A mamy dycha. dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, ale blisko, czterdzieści sześć, trzydzieści osiem, nie nasze. Dobra. trzydzieści cztery blisko. osiem, no nie. dwadzieścia trzy, czterdzieści siedem i szesnastka. No, jeszcze jest szansa. trzydzieści pięć, mam dwadzieścia pięć. czterdzieści cztery blisko. siedemnaście, sześć i dziewięć. No. trzydzieści dwa blisko. dwadzieścia cztery blisko. Patrzcie. No. Trójka, lustereczko. I trzydzieści dziewięć. Ostatni rząd. dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem, nie nasza. trzynaście, mm-mm. pięć i czterdzieści jeden blisko, ale jest jeszcze bonus. A w bonusie no korona. Korona, czyli słuchajcie, różne, ale jako zdrapki z kapelusza to jeszcze mam dla Was surprise. Mam jeszcze jedną gwiezdną kasę. Ostatnia z paczki. Ostatnia, ostatnia jak dostałam ostatnie, to miałam, a jak sama wzięłam, to zobaczymy. Bo wiecie, jak to jest, no. Zobaczymy. Dobra, lecimy. Wszystko widać. Eee, szukamy tak. Podkowa, serduszko, dwadzieścia pięć lat. No to poproszę te dwadzieścia pięć lat. Nuta. Mikrofon. Palma. Balon. Bęben.
Parasol. Klaps. Pik, dobry znak, dobry znak. Ej, no, bo ja sama nagrywam odcinek, a ja mam dopiero piątaka. Muffin. Łódź. Ciastka. Okulary. Szalik. Worek. Zamek. Zegar. Śliwka. No, jeszcze trochę. Cytryna. Jabłko. Kolczyki. Pszczoła. Pies. Planeta. Diament. Maska. Klucz. No otwórz się, otwórz. Pizza. I trefl. Cała nadzieja w bonusie, słuchajcie. No ja nie wiem. Wiśnie, tak jak w poprzedniej. Ocie pierun. L, L, N. Ocie pierun. Mamy jeszcze jedną grubą rybę. Mhm. Moja gigapensja z numerkiem szesnastym. No to to jest ostatnia szansa. No Łuki, ja bez ciebie nie będę nagrywać chyba. Chyba że to będzie la creme de la creme, bo to już jest ostatnia zdrapka na dziś. Więc zobaczmy, czego my tu będziemy szukać. siedemnaście, dziesięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć i trzydzieści dziewięć. No, trzymamy kciuki. Dobra, paproszek zdjęty. I nie wiem, tu pięćdziesiąt sześć. Napis. trzydzieści cztery blisko. Szóstki nie ma, ósemki nie ma. Dobra. Dwa nie ma. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiątek w ogóle nie mamy. Blisko trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, no. szesnaście, my mamy siedemnaście, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści trzy, czterdzieści sześć, trzydzieści siedem. No, w zdrapkę wierzymy do końca. czterdzieści siedem, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery blisko. dwanaście, nie nasza lusterko. dwadzieścia siedem, a tu dwadzieścia sześć, dwadzieścia, piętnaście, dwadzieścia dwa pomiędzy naszymi, trzydzieści osiem blisko, dziewiętnaście. No nie, nie nasza, nie nasza. jedenaście, blisko. O. trzydzieści jeden. Mamy dwadzieścia jeden. czterdzieści dziewięć i... I trójka. Tu i się nie udało. Znakiem tego Łuki musi być obecny na odcinkach. Ja wam mówię. No na dzisiaj to mamy, zobaczcie. Tadam! Pierwsza zdrapka. Jedyna wygrana. Idę sobie za to kupić krzyżówkę do kawusi za pięć złotych. Wam życzę pięknego dnia, dużo uśmiechu, dużo zdrówka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja nie wiem, czy ja się odważę już bez Łukiego nagrywać. Zobaczymy. Zapraszamy Was na nasze vlogi i co słońca. Pa, pa!